Siema, z tej strony ja, bananowy gość i dzisiaj witam was w grze Burrito Bison Lucha Libre. Trochę sobie w tą grę pograłem, no niby nie dużo, ale troszeczkę tam pograłem. Mamy na początek piniata. Nie, otworzymy jedno. Nie będę przecież na odcinku reklam oglądać. Na trzeci odcinek obejrzę reklamę i na sam początek będzie. Mamy cztery karty. Ciach. Takoracji bardzo dobrze jest. trzy tysiące siedemset jest. Dobrze, tysiąc pięćset i tysiąc pięćset. Dużo hajsu nam poleciało z tego. Aż siedem tysięcy jest. Mhm. Nie mamy tego. Dobra, odcinek sobie zrobimy tylko z razy półtorej. Bo no nie będę oglądać reklam na odcinku, tak jak mówiłem. Dalej gramy. Zaczynamy pierwszą rundkę. I kajo. Mamy trzy bonusy mieliśmy. Na razie mamy tą papryczkę, ciągle za nami leci. Odkryłem już ten nowy świat drugi. Przeleciałem przez tą warstwę ciasteczkową. No i teraz to już jest łatwe przebicie się, tylko rekord teraz pobić to jest no już nie lada wyzwanie. No nie, papryczka będzie musiała mi pomóc. Dawaj, papryka. Piu. Papryka daje dużo do tempa. Hop, hop. I pogo! No, trochę słabo użyłem pogo. No nie, policja mnie. Wybiłem się o ścianę. O, Police Control, muszę trochę w to poulepszać. O, i nowy rekord. Muszę poinwestować trochę w ten Police Control. O Jezu, ale to drogie. W portfel inwestuję. Teraz zbieram na... Nie, nie, nie na kable. Hmm. Na speeda na pewno nie. Na odbijanie jedenaście tysięcy. Myślę, że da się zrobić. dwanaście. Albo na tego misia.
Nie, dobra. Na tym tego. No. E, to się znowu ścięło, Boże. Co to jest za jakiś kwadrat jakiś? Czekajcie, ja zrobię cięcie, naprawię to. W tym samym miejscu, tylko teraz to odlagowałem. I mamy nasz sosik. Tą postacią mi się lepiej gra. A, w ogóle zapomniałem wam powiedzieć, że nową postać odblokowałem. Pineapple Spark. Hop, nią mi się o wiele lepiej gra, bo to chyba dziewczyna, nie wiem. O, ale Pogo mamy. To dobrze. Lubię Pogo. Też nauczyłem się tym Pogo grać, bo... Serio? Nawet do drugiej krainy nie weszłem. Naprawdę. Dobra, gramy jeszcze raz. Jednak lepiej mi się gra naszym bizonem, tym podstawowym. Krytykal. Hopa. Hop. Z bonusami takimi jak bomba papryczkowa albo ta koracji. Najbardziej, najfajniejsze jest chyba Rocket Fuel i bomba ta. Czyli bomba. Czyli bomba. Hopa. Dobra, tu już się przebiłem. I tu już jest bardzo trudno przeżyć. O, rakieta. Hop. Ult. A, propos Brawl Stars, to dzisiaj też wleci Brawl Stars. Jest dobra. Bo dawno już nie było Brawl Stars. No nie, i policja mnie złapie i koniec gry. Mm. No niestety. Tylko sześćset trzynaście, serio? A tu? Co to jest miejsca? Ho, ho, ho. Gościu ma rekord trzy miliony. O Boże, maksymalny dystans. Nie wiem, jak on to zrobił. Totalnie nie wiem, jak on to zrobił.
Nią też się dobrze bonusy przyciąga, ale ciężko jest nią trafić w te misie, bo jest taka mała. Nie wiem czego. Są, bo, są plusy i są minusy tej postaci. No, dobra, ja już myślałem, że się nie przybije. Lepiej jest jego, jej ult z powietrza robić, ale jak już nie ma wyjścia, to, to trzeba... O, Pogo! Pogo zagram srogo. A nawet się zrymowało. Hop, i kasiurka. Ten już czterysta daje, bo go trochę zupgrade'owałem. A na tą bombę wleciał, to by mnie uratowała, ale jest zrobione zadanie, więc mamy karciuszkę jedną. Dobra, i tutaj jest Please Chili Bomb. trzy tysiące, też bardzo dobrze. I ile mam? osiemset. O ty Bernardcie. Tak, ja nie wiem, którą postacią mi się lepiej gra. No to tutaj nawet nie przelecę na drugą krainę. To już wiem, bo fatalny start był. Bardzo fatalny. Nie ma już szans, bo osiemnaście na godzinę lecę. trzynaście. dziewięć, zero. Mówiłem, nie ma szans takich. A kurde. Dobra, teraz chyba mogę już coś kupić. Nowego gościa mogę kupić. Tego już mam na trzeci? Nie, na drugi. Hmm? Tego mogę kupić? Nie, nie, nie. Zbieram na to. Ja zbierałem na odbicie chyba. Albo w tego nowego. Dobra, w nowego będę, będzie więcej misiów. Ojeju. To też słaby start. Ult? No. Przynajmniej ten ult mi trochę pomoże, ale... No, pomogła mi yy, ta bombka.
Ach. Jeszcze mam... E, będzie film typu unboxing. Zrobimy unboxing na święta. Więc jeszcze trochę. Na święta zrobimy unboxing e, dużej paczki, e, nie, e, dużego Mystery Boxa ze słodyczami i małego. Więc będzie co oglądać. Naprawdę będzie co oglądać. Tylko dopiero w święta, no bo jakiś... Chyba, że na razie będzie mieszany taki kanał. Trochę gier i trochę reali. Potem może stworzę je oddzielny. Jeden do gier będę miała... Kurde, bym trafił tu. O, ten nowy się pojawił. Hop. Nie wiem, czy to nowy. Dajcie znać, czy to był nowy, czy jakiś, który już był. Jest, przeskoczyłem pozycję, jest! czterysta monetek. Hop, hop. No i o ścianę. Kurde. Tylko tyle. Dobra, gramy dalej. Teraz tak. Specjalnie tak do góry, bo chcę zobaczyć, co się stanie. Do góry. Au. Au. Już wiem, co się stanie. Będę lecieć tak wolno, że zaraz się zginę. No, już. Zginąłem. dwadzieścia sześć? Serio? Naprawdę. Teraz bizonem. Bizon lepszy jest. Hopa. Ja. Ult. Hopa. I... A propos Dogefuta. Kiedyś nagrywałem, jak jeszcze moja nazwa była Pan Banan. Jest Slam Piniata, obejrzę sobie tą reklamę. A już cięcie sobie. Propos właśnie Dogefuta. Może pojawi się maksymalnie z jeden odcinek. Bo już zakończyłem tą niby serię, ale... Ile? pięćdziesiąt dwie monety. Dobra, ja w tym miejscu kończę i od razu nagrywam już Dogefuta, więc...